Sobota, trzynastego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Witam się ze szlaku R dziesięć, którego fragment dzisiaj sobie przejadę. Wystartowałem z Lęborka. Pierwsze trzydzieści kilometrów asfaltami, czyli nic ciekawego. Ale teraz już bardzo przyjemnie. Sielankowe widoki w obu kierunkach. Wyjazd bardzo spontaniczny. Dosłownie przedwczoraj okazało się, że Bartek przyjeżdża z dziewczyną i ze znajomymi na pole namiotowe do Poddąbia i korzystam z okazji, żeby się z nimi zobaczyć. W sumie niewiele brakło, aby mnie tutaj nie było, bo mimo tego, że zakupiłem bilet Człowiek plus rower z rezerwacją miejsca, to na stacji się okazało, że pociąg zabity, wieszaki na rowery zajęte, konduktor kazał sobie iść, a że mam bilet, to nieistotne, to nie jego problem. Całe szczęście okazało się, że luźniej było na drugim końcu pociągu i tam udało mi się zabunkrować na półtorej godziny w przedsionku. Miejsce stojące, no ale lepsze to niż nic. No i jak widać, krajobraz typowo pomorski, czyli absolutnie nie jest płasko, a wręcz powiedziałbym, że interwałowo. Co chwilę góra-dół.
Mm, jajeczko na twardo. Jeziorko. Śmierdzionko. A nic nie czuć. No wieje dziś niemiłosiernie. Chociaż dla mnie to jest akurat plus, bo o dziwo wieje z północnego wschodu. Czyli jadąc na zachód mam z reguły wiatr w plecy. Tam jest Rowokół. Najwyższa górka w okolicy z widoczną wieżą widokową. sto czternaście metrów nad poziomem morza. Smołdzino dwa, Kluki trzynaście. A po lewej stronie drogi już jest Słowiński Park Narodowy. Tu jest zjazd na rzece Łupawie, która zaraz wpada do jeziora Gardno. I kawałek dalej do Bałtyku. Klimatyczna miejscowość przypomina takie typowo osady rybackie z niską zabudową. W sumie mamy już od Bretu do morza, także wszystko się zgadza. Dobra, szlak w lewo i szuterek. I od razu po chwili zmiana nawierzchni. Piaseczek. Ale opony dwa czterdzieści sobie radzą. Co ciekawe, wjazd do Parku Narodowego i na dzień dobry płyty. Tak mało naturalnie bym powiedział. No i piaseczek. Chciałem naturalnie, to jest naturalnie.
Zakaz wjazdu nie dotyczy rowerów. No to jedziemy. Jeszcze tylko bilet trzeba kupić. Główna trasa przylotowa parku. Dwa szlaki piesze, jeden rowerowy. Godzina dziewiętnasta i pustki. I o to chodzi. Jeziora stanowią ponad połowę powierzchni Słowińskiego Parku Narodowego. Są ich łącznie cztery. Co ciekawe, powstały one około pięć tysięcy lat temu, prawdopodobnie przez odłączenie części morza przez mierzeję, którą właśnie teraz jadę. Czyli dawniej było tu po prostu morze. Opuszczamy progi parku. Jest budka biletowa.
O, ile to jest tam ten
Miejscowość Rowy, czyli klasyczne mydło i powidło. Masakra. I pomyśleć, że ludzie tak spędzają wakacje. R dziesięć ciąg dalszy. Obrzeża Parku Narodowego. I chyba jakaś rzeczka po lewo. Albo raczej kanał.
Ponownie rowokół. Wieża widokowa, na którą dzisiaj niestety nie dojadę, no bo powoli dzień chyli się ku końcowi. A jeszcze impreza mnie czeka. Namiotowa. Dębina dwa sześć. A za Dębiną będzie Poddąbie. Bocian. Wychodzi na to, że jeszcze jedna górka się szykuje na koniec. Okej, w tym miejscu uciekam z R dziesięć, która poleciała prosto do miejscowości Dębina, ponieważ sam szlak R dziesięć nie prowadzi przez Poddąbie, także muszę wykorzystać tutaj inne szlaki. I piaseczek na koniec, ale za to pod górę.
I dostał
Marko!
To, to musi gaz.
Marko, wołam cię, a ty nie, od, nie odpowiadasz. Polo! Dzień doberek. Poniedziałek, piętnastego sierpnia. Święto Wojska Polskiego. Ostatni dzień długiego weekendu. Dzisiaj krótko, ale treściwie. Ruszyłem z Poddąbia i jadę szlakiem nadmorskim czerwonym w kierunku Ustki.
Wow. No, to robi wrażenie. Ulala. Piaskownica. Tutaj klif. Po prawej jest plaża. No i tak sobie śmigam od kilkunastu minut ścieżką. Momentami trzeba podprowadzać, bo jak to nad morzem dużo piachu. Ale są też fragmenty takie jak ten, gdzie Micha sama się cieszy. Ulala. Chyba lepsza lewa. O właśnie, oto. Na to trzeba uważać. Na zdradliwy piaseczek, w którym się momentalnie przednie koło zakopuje. Fu, fu, fu. No, trzeba próbować pod... Mamy to. Opa. Tutaj fajnie widać, jak jest klif zbudowany. Widać poszczególne warstwy, jak się układają. No i morze to ewidentnie podmywa w czasie sztormu.
Orzechowo. Czyli można powiedzieć, że półmetek z Poddąbia ruszyłem. Orzechowo. Dalej Ustka. trzy i pół kilometra. No to blisko. Ciekawe, czy coś bliżej morza będzie biegło. O, ale tu się trzeba przejść. Tak staram się lawirować, przeskakując na najciekawsze ścieżki, trzymając się kurczowo tego szlaku czerwonego. Ścieżka jest. Także próbujemy. O, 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 o. To wygląda miło. Piaskowanie opon. Ciśniemy. No tu jest kawał wydmy, także rowerem nawet nie próbuję. Zobaczymy, jak to się da objechać. To też wygląda jak ruchoma wydma, bo te drzewa jednak tutaj żyją, także ten piasek musiało nawiać całkiem niedawno. Także nie tylko w Łebie są takie atrakcje, choć oczywiście nie w tej skali. Co kilkaset metrów szlak diametralnie zmienia swoje oblicze. Przed chwilą prowadziłem przez piach, teraz jadę prawie że autostradą leśną. No i jest Ustka, czyli typowy nadmorski krajobraz latem.
Trochę cywilizacji. Rzeka Słupia. Opuściłem Ustkę bez zbędnych postojów. Tłumy spacerowiczów to zdecydowanie nie są moje klimaty. A teraz kieruję się na południe do Słupska. Same stare chaty. Upał niesamowity. Według Garmina trzydzieści stopni. Do tego jeszcze asfalt potęguje uczucie ciepła. Kościół pod wezwaniem świętego Antoniego. Wieża kościoła pochodzi z dziewiętnastego wieku, natomiast sam kościół jest gotycki i wybudowano go w wieku piętnastym. I klasyczny w mordę wind! siedem kilometrów do Słupska, także damy radę. Cień jest dzisiaj wybawieniem. Od razu kilka stopni mniej. Także nawet to, że jest pod górę, nie ma znaczenia, bo słońce nie praży. Przedmieścia Słupska. Tutaj widoczny aquapark. Pierwsze osiedla na wzgórzach.
Dzisiaj wyjdzie skromne trzydzieści parę kilometrów, ale w sumie na nic więcej się nie nastawiałem, bo można powiedzieć, że wczorajszy dzień był mocno imprezowo intensywny. Także jadę na dworzec i wracam do Gdańska pociągiem. O, jak tu chłodno. Peron pierwszy. O, klima. Klima działa, jest dobrze.